Witam, Zuchchłopak, Zuchy w podróży, witam w kolejnym dniu. Zmieniliśmy miejsce, tym razem jesteśmy w przeuroczym takim miasteczku, nawet można powiedzieć wioseczce, w górach, Apeninach. Nie wiem, czy to widać za mną, <laughs> ale tu wkoło są piękne szczyty apenińskie. Jesteśmy na granicy w ogóle trzech regionów włoskich, tutaj na granicy Toskanii, Ligurii i Emilii-Romanii. Tak na dobrą sprawę musiałbym wygooglować i włączyć mapy, bo nie wiem, w którym regionie się znajdujemy, ale jak jechaliśmy tutaj, to co chwilę przekraczaliśmy. O, jesteśmy z powrotem w Emilia-Romanii, jesteśmy w Toskanii, jesteśmy w Ligurii. Więc podejrzewam, że gdzieś na styku tych, tych trzech regionów włoskich. No, dzisiaj wybieramy się do miasta La Spezia, żeby zobaczyć Cinque Terre. Jutro pewnie będziemy przejeżdżać przez Apeniny, bo podążamy do kolejnego miejsca, do Parmy. Ale dzisiaj zobaczycie na kanale Cinque Terre, ten piękny region, wybrzeże z cudownymi miejscowościami wpisanymi na światową listę UNESCO. Piękne, kolorowe domy na skałach. To Wam chcę pokazać. Miłego dnia. Siemano, Zuch, chłopak Zuchy w podróży, witamy Was z miasta La Spezia w regionie Liguria, tutaj u podnóża gór apenińskich, które pięknie widzimy właśnie z tego miejsca, gdzie nocujemy. A jesteśmy w La Spezii, idziemy właśnie na dworzec kolejowy, bo chcemy się udać do Parku Narodowego Cinque Terre. Zobaczcie, goście rdzę pozakrywał mchem, zajebiste.
Siemanko, witam z La Spezia Centrale, ze, ze stacji głównej kolejowej w miejscowości La Spezia. E, właśnie stąd wybieramy się do Cinque Terre. Dlaczego tak? Bo to jest chyba najlepsza opcja, chociaż mamy pożyczony samochód, zostawiliśmy go w La Spezii na darmowym parkingu, oddalonym od stacji kilka kilometrów stąd, ale nie ma co się pchać tam do Cinque Terre, bo ponieważ z kilku powodów jest tam wiele, wiele aut i wiele osób, które chcą odwiedzić to miejsce. Ciężko jest o miejsce parkingowe i traci się dużo czasu na to, żeby znaleźć miejsce parkingowe. Poza tym do niektórych w ogóle miejscowości nie można wjechać samochodem. Jest to park narodowy też. Nie ma zbyt wiele parkingów. Parkingi są bardzo drogie, bo kosztują od cztery euro nawet za godzinę, więc jak się chce zostać trochę dłużej, no to, to już trochę wychodzi. Więc najlepszą, fajną opcją jest pociąg. My to wybraliśmy i jedziemy do miejscowości Vernazza. Tutaj właśnie na tablicy jest. To jest około dwadzieścia minut pociągiem jazdy. Te pierwsze miejscowości w Cinque Terre są oddalone już naprawdę o kilkanaście minut, jedenaście minut i, i jesteśmy w pięknych miejscach. Dlaczego Vernazza? My wybraliśmy ją, bo z tego, co czytaliśmy i z tego, co się zorientowaliśmy, to jest najpiękniejsza miejscowość w Cinque Terre, taka pocztówkowa, chociaż wszystkie te pięć wiosek czy tam miasteczek, tutaj, tu, które tutaj są położone, są piękne, więc wasz wybór, gdzie jedziecie. Siedzimy już w pociągu, bardzo wygodnie, dużo miejsca, polecamy. Takie plażyczki, nie? Ukryte. Troszkę nam się plany pozmieniały i pojechaliśmy do Monterosso, czyli ostatniej z tych pięciu miejscowości takich słynnych na Cinque Terre. I będziemy po prostu, mamy zamiar wracać i zatrzymywać się w każdej miejscowości w powrotnej drodze. Na razie witamy w Monterosso. Wysiadasz na dworcu w Monterosso i od razu jesteś na plaży. Monterossa wysiada się na dworcu i od razu się wychodzi na plażę. Centralnie, zobaczcie, co tu się dzieje. Ile tu jest ludzi, tłumy. Dzikie tłumy. Tu na razie średnio mi się podoba. Nam ogólnie. Będziemy zaraz cofać się do Warnecy, do tej miejscowości, do której kupiliśmy bilet. Patrzcie.
No ale jedno trzeba przyznać i Monterosso, na przykład jeśli ktoś lubi plażować, to chyba najlepsza infrastruktura i największe plaże. I mamy tu wszystko od leżaczków po parasole. Wszystko można wynająć, jest dużo knajp, więc jeśli ktoś lubi plażowanie, to zdecydowanie tutaj. Wsiadamy w pociąg. Spędziliśmy tutaj dosłownie dwadzieścia, może dwadzieścia pięć minut i jedziemy do kolejnej miejscowości. Bardzo szybka akcja, cztery minuty pociągiem i już jesteśmy w miejscowości Vernazza. Wysiada się i schodzi do tunelu i od razu się wychodzi na deptaku, który prowadzi do portu. To jest według wielu najpiękniejsza miejscowość w Cinque Terre. To tutaj te pocztówkowe widoki ze skał, e, taki port w dole położony. Więc mam nadzieję, że się będziemy wspinać gdzieś na górę, żeby, żeby ten widok Wam pokazać. A na razie idziemy tutaj na deptak. W miejscowości Vernazza warto wejść na taką wieżę zamkową. Trudno mi jest wytłumaczyć Wam, jak wejść z miasteczka, z głównej ulicy trzeba w lewo i się wspinać pomiędzy tymi domami, tymi wąskimi schodami, ulicami. Ale to jest taka najwyższa budowla. Tutaj jeszcze nie jesteśmy w ogóle na tej wieży, bo jeszcze wejdziemy wyżej, a już są widoki przekozackie na całe miasteczko, na wszystkie zatoki Cinque Terre. Tam ta miejscowość, w której byliśmy wcześniej. Naprawdę warto, a wejście tylko kosztuje na tą wieżę dwa euro, więc dziewięć złotych. Naprawdę. No i z samej wieży z góry jest tak cudny widok na tą miejscowość i całą zatokę i Morze Liguryjskie. Niesamowicie.
I jesteśmy już w trzeciej miejscowości, w Cinque Terre, w tym parku narodowym. Eee, nazywa się Corniglia, tak jak tutaj na górze, na tej tablicy napisane. A pociąg odjeżdża. Co chwilę jeżdżą pociągi, co dwadzieścia minut, pół godziny, więc można swobodnie sobie wsiadać, wysiadać w tych miejscowościach i je zwiedzać. Tu w tej Cornigli ze stacji jest kawałek drogi do miejscowości, nie jak w poprzednich, że się wysiada praktycznie w środku miasta. W tej pierwszej to praktycznie wysiada się w ogóle na plaży, w drugiej na tym głównym deptaku, a tutaj w tej Cornigli są znaki, że trzeba dziesięć minut przynajmniej iść na piechotę. Tutaj stał taki kierowca busa i zabiera ludzi, o tam, za dwa euro pięćdziesiąt, pewnie po to, żeby dowieść do centrum miejscowości, która znajduje się tam na tych skałach. Nawet doniczki są tu ładne i zaplanowane oraz te ławeczki. Zobaczcie, można je podnieść i złożyć. Zajebista sprawa. Bardzo proszę. No i takimi schodkami do centrum miejscowości. Do tej miejscowości trochę trzeba się powspinać. Ale jest challenge. Chcemy odwiedzić wszystkie pięć, więc musimy przyjść tutaj. Za to widok, jak widzicie. Uff. Ta miejscowość zdecydowanie bardziej taka spokojna. Smutna bym powiedział nawet. Monterosso zaliczone. Vernazza zaliczona. Corniglia zaliczona. Manarola i Rio Maggio jeszcze zostały. No i właśnie jesteśmy już w czwartej miejscowości z pięciu na Cinque Terre. Nazywa się Manarola. Nasz pociąg odjeżdża. Wsiadamy, wysiadamy, wsiadamy, wysiadamy. To nie jest tak, że na jednym bilecie można sobie wsiadać i wysiadać w każdej miejscowości przez cały dzień, ponieważ bilet powinno się skasować na dworcu w takiej maszynie i od czasu skasowania jest bilet ważny godzinę piętnaście. Więc jeśli się wyrobisz godzinę piętnaście, prze, prze, przejeżdżając te wszystkie...
A że ja jestem zupełnie nieświadoma, że tak trzeba było zrobić, więc cały czas jeździmy na tym jednym bilecie, a Seba mi się nie przyznał.
Tak, celowo nie mówiłem Marcie, dopiero teraz ją...
A ja teraz będę miała stresa, bo jeszcze mam jedną
Tak, dopiero teraz się uświadomiłem, że tak trzeba zrobić, bo jakbym to powiedział na samym początku, to nie przejechalibyśmy tych wszystkich pięciu miejscowości.
Przejechalibyśmy, tylko trzeba by było kupić bilet do każdej.
Tak. Ze stacji taki długi tunel do miasteczka. W ogóle jadąc tutaj teraz tymi pociągami, no Marta akurat Cinque Terre jest pierwszy raz, ale ja mam takie flashbacki z młodych lat, bo my często po prostu tą linię tutaj linią przejeżdżaliśmy. E, nie, za, nie zatrzymywaliśmy się w tych miastach, bo ten pociąg, którym zawsze się jechało z Genui na przykład do e, Florencji, czy, czy tam, nie wiem, gdzieś czy do La Spezii właśnie, to po prostu przejeżdżał przez te stacje wszystkie. Ale widoki z okien były zawsze. Tunel, widok, tunel, widok, tunel, widok. Dotarliśmy do piątej z tych miejscowości, czyli Rio Maggiore. Właśnie wysiedliśmy z pociągu i kierujemy się w stronę centrum. Też tunel, bo te wszystkie miejscowości położone na skałach, wydrążone w skałach tunele e, dla, dla pieszych i oczywiście te, którymi przejeżdża pociąg. Zachód na Cinque Terre. Jesteśmy już z powrotem w La Spezia na dworcu centralnym. Po tym pięknym dniu na Cinque Terre. Z tych pie- pięciu miejscowości najbardziej na Marcie zrobiło wrażenie. Jaka miejscowość?
Rio Maggiore.
Ry- Ma- Marta mówi, że Rio Maggiore. Eee, no, przepiękna, to trzeba przyznać. Bardzo ładnie położona, bardzo dużo takich różnych schodków, e, z- zaułków, gdzie można naprawdę zbłądzić i z pięknymi widokami. No, dla mnie ta druga miejscowość. Miało być już koniec na dworcu, ale jest jeszcze ujęcie z deptaku w mieście La Spezia. Bardzo gwarne miasto. Portowe.